Może macie problem z gałęziami, a macie lęk wysokości albo nie chcecie ryzykować? Mamy na to rozwiązanie. Obsługa urządzenia jest bardzo prosta. Wystarczy wpiąć i skręcić. Możemy podzielić każdy element oddzielnie, więc do przewozu nie ma żadnego problemu. Nasze urządzenie zasilane jest baterią 54 V, 5 Ah. Włączanie jest z tej strony, odblokowujemy górę, naciskamy dolną dźwignię. To wszystko. Do smarowania łańcucha jest zbiornik oleju, który również kontrolujemy i uzupełniamy podczas pracy. Naciąg łańcucha popuszczamy dwie śruby znajdujące się po lewej stronie urządzenia, po czym naciągamy śrubą tutaj, podkręcamy łańcuch, aby był delikatnie luźny, nie maksymalnie dociągnięty. Po naciągnięciu dokręcamy z powrotem śruby i korzystamy. Takie urządzenie możecie wynająć u nas w wypożyczalni. Koszt takiego urządzenia to jedyne 70 zł za dobę. Zapraszamy pod adres Kazimierz 17 98 346 Skomlin i do odwiedzenia naszej strony internetowej wypożyczalnia.wieluń.pl. Cześć!